dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku prawnik Steven Cozy przychodzi do kancelarii, w której był zatrudniony. Pracuje przez około godzinę, po czym wychodzi do toalety. Na biurku zostawia telefon, portfel, klucze i włączonego laptopa, co sugerowało, że mężczyzna wyszedł tylko na chwilę. Niestety Steven już nie wraca do swojego biurka i nie bierze udziału w spotkaniu, które miało się odbyć pół godziny później. Wezwana na miejsce policja znajduje w biurowej toalecie ślady krwi i silny zapach chemikaliów. Nigdzie jednak nie było Stevena. Szybko ustalono, że tego dnia do budynku kancelarii przyszedł mężczyzna, którego nikt nie rozpoznawał, a kiedy stamtąd wychodził po dwóch godzinach, ciągnął za sobą wózek, w którym znajdowało się coś ciężkiego. Czy mógł to być Steven? Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej na temat tej sprawy, kliknij w link znajdujący się pod nazwą kanału.